W Trzebnicy trwają poszukiwania wód geotermalnych. Wiercenia mają wykonane zostać na głębokość 3000 metrów. Jest to odwiert badawczy, który w całości finansowany jest przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Inwestycja ma kosztować ponad 21 milionów. W tej chwili trwają już prace, ruszyły pierwsze wiercenia. Mieszkańcy skarżą się na hałas, ponieważ ekrany, jak twierdzą, zostały zamontowane tylko prowizorycznie i to tylko z jednej strony. Faktycznie pojechaliśmy na miejsce, na zdjęciach widać, na filmie również, że ekrany stoją tylko z jednej strony, budowa cała nie jest ogrodzona ekranami akustycznymi. Mieszkańcy zauważyli też, że w pobliżu wiertni właśnie ruszyły prace ziemne, ruszyła jakaś ogromna budowa. Okazuje się, że to prace związane z budową zbiorników czy zbiornika podziemnego, bo do tej pory, jak zauważyli mieszkańcy, przy wiertni stały tylko zbiorniki naziemne, w których już znajdowała się jakaś bliżej nieokreślona ciecz.
Chcesz być na bieżąco? Zapisz się do newslettera portalu nowagazeta.pl.